Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, świętego Franciszka z Asyżu i wszystkich istnień, które żyją wokół nas, ludzi, aniołów, w niebie aniołów prawdziwych, tu na ziemi aniołów trochę pobrudzonych, bo wszyscy tu jesteśmy nieco popruszeni jakimś brudem. Z poprzednich żyć jeszcze nawet. Bo samo to, że się rodzimy na tej ziemi, konkretnie my na tej, ale i na innych też, w innych galaktykach, w naszej galaktyce jest przecież mnóstwo cywilizacji, nie tylko na naszej planecie. Więc wszyscy, którzy się rodzą w tym kosmosie, powtarzają lekcje. Powtarzają lekcje, uczą się, cały czas się uczą, jak zdobyć wieczność i wieczne technologie, które cieszą i, i mm, napędzają nas cały czas na poznawanie. To jest trudna sprawa, więc podkreślam, rodzimy się tu dlatego, że musimy odrobić lekcje. A niektórzy filozofowie, myśliciele twierdzą, że tu jest raj i z niego trzeba korzystać i nie ma nic innego. No, mylą się i to bardzo. <clears throat> Nie ma tu raju, nigdy nie było. Tutaj wszyscy doświadczamy lekcji to dość twardych. Niektórzy bardzo cierpią i to ich zastanawia albo i nie. Bo to zależy od tego, jak kto został wychowany, w jakiej kulturze, w jakiej rodzinie. To wszystko się łączy z sobą, scala. Nie ma przypadków. Przypadkiem jest <laughs> może w cudzysłowie to, że odchodzisz od Boga, urodzisz się i już o Nim zapominasz, nie chcesz. A przed zejściem, jak ojciec Pio mówił, wszyscy sobie obiecują, bo już mają trochę większe poznanie przed zejściem na ziemię. Między jednym wcieleniem a drugim, tam jest troszkę rozpoznania. Obiecują sobie <clears throat> że jak zejdą, to będą dążyć do Boga, dążyć do duchowości, dążyć do tego, by nie krzywdzić, by kochać, by miłować, żeby zdawać egzaminy życiowe. A egzaminem życiowym największym i najtrudniejszym jest być dobrym. Być dobrym dla wszystkich. I kochać wszystkich jednakowo. To jest największy egzamin. Nie ma większego, jeśli chodzi o duchowość. To zresztą ojciec Pio mówił. Dlatego Ludwik Gabryś, którego tutaj mieliśmy, dzisiaj mamy Faustynę, właśnie też skończył uniwersytety duchowe, wszystkie. A przecież jeśli chodzi o szkoły te, te fizyczne, materialne, ideologiczne, to skończył tylko siedem klas, bo materia jest ideologiczna. To, to, to trzeba też wiedzieć. Cała ta natura jest ideologią aniołów, którzy wyszli z nieba i stworzyli inną materię i ona nas niestety krzywdzi i manipuluje nami. Pokazuje nam piękny świat, bo jest dużo piękna. Ja też zresztą obrazki wrzucam na Facebooka, ładne i tak dalej. To nas powinno pobudzać, ale niektórzy się zatrzymują tylko na tym i promują ten świat. Potem stwarzają różną filozofię pod to. Różne nawet organizacje, nawet państwo się pod to stwarza, żeby żyć tutaj godnie albo i niegodnie, byle użyć sobie. To jest fałszywa droga. To jest droga tego świata, droga tej mądrości, ludzkiej tylko, a nie anielskiej, jaką mamy w sobie. Dlatego trzeba pogrzebać trochę w swojej duszy, zapoznać się z nią i z, pomyśleć, co ona naprawdę wie i czego chce. <clears throat> Bo to jest ważne. Dlatego mówię, że narodziny, któreś tam z kolei, ja już też mam któreś z kolei, jeszcze trochę mi zostało i, i się pożegnamy z tym światem. Każdy się żegna z tym światem. Raz szybko albo dłużej, to zależy. I na ogół nikt nic nie wie dalej. A powinno się coś już wiedzieć na temat życia i śmierci. Skąd i dlaczego to wszystko się wzięło, jaki jest powód, jaki jest, jaka jest przyczyna. Bo skutki to widzimy, ale przyczyny, słab, przyczyny słabo znamy. Trzeba się tego dowiedzieć. Wtedy będzie mm, szybciej nam się spłacało to, cośmy kiedyś popsuli. Ojciec Pio mówi, że sami żeśmy to zepsuli i sami musimy naprawiać. Dlatego grzebiąc się tylko w materializmie, w strukturach państwa, w jakichś komisjach głupich całkowicie, zamiast rządzić państwem odpowiednio, to się zajmują nie wiadomo czym. No to właśnie <clears throat> brniemy w ten materializm ideologiczny.
Nieważne, czy to są z lewej strony ludzie, czy z prawej strony, wszyscy podlegamy tej materii i trochę ona nas manipuluje w taki czy inny sposób. I warto to rozpoznać i wtedy nasza duchowość będzie całkowicie inna. Będziemy umieli przetwarzać tą materię dla nas osobiście, dla ducha, dla radości i szczęścia, bo ta materia miała kiedyś służyć dla szczęścia, ale widzimy, co wyszło. No nie wszystko wychodzi jak trzeba, a chciałoby się. Dlatego musimy mieć do tego dystans i brać to na siebie i przetwarzać tą materię. Na, na, przebóstwiać ją, że tak powiem. Kto ma urodziny, <laughs> imieniny, to wszystkiego najlepszego życzę. Wkładamy do koszyczka Ojca Pio wszystkie nasze sprawy i dzisiaj się pomodlimy właśnie przez siostrę Faustynę, która też schodziła do mnie na rozmowy. Abyśmy to ogarnęli umysłem i sercem, bo serce jest najważniejsze. Serce umysłowe. W tym świecie musi być serce umysłowe. Ale w niebie też jest serce umysłowe. Tam też się myśli. <laughs> Nie tylko czuje. Czuć, jak nawet jak tutaj czujesz, to przecież to czucie również jest umysłem, nie tylko y, samo uczucie. Samo uczucie nie istnieje. To są, dusza jest bardzo wzbogacona we wszystkie elementy takie, jakie ma Bóg i dlatego jednocześnie myślimy uczuciami i hmm, czujemy myślami. <laughs> No tak, to można by też powiedzieć. Więc módlmy się <clears throat> za wszystkie nasze sprawy. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Przeczytam wam wiersz, który kiedyś napisałem. <clears throat> Dzisiaj może rozpocznę powtórkę. Kiedyś już to czytałem o dogmatach, o historii Kościoła, taki w punkcikach. Po dwa punkty może dziennie. <clears throat> A teraz wiersz. Zostaję z Tobą. Cudowne lica, piękny poranek z nich się budzi. Wiem, gdzie jesteś. Słowa słyszę rozśpiewane wiosną. Słowa słyszę zapachem jabłoni namaszczone. Potęga się ducha w nich wznosi, gdy wschodzi słońce, każdym kolan ugięciem, każdym spojrzeniem cię witam. We dnie, każdym obrazem wspomnień jestem przy tobie. Każdym marzeniem, westchnieniem Wtapiam się w Twoją miłość, a kiedy nadchodzi wieczór, kiedy pustoszeją ulice pośród pól złocistych, idę z Tobą o nocy ciemnej. Gdy anioły lecą do gaju w odpoczynku, idę spać w Twoim towarzystwie, by rankiem znów przywitać Cię wśród miodu niebiańskich pieszczot. To teraz jakieś rozważanie krótkie, <clears throat> a później weźmiemy właśnie te z drugiego tomu. Świat, w którym żyjesz, szybko dla ciebie się skończy. Teraz masz dwadzieścia lat, jutro trzydzieści, a pojutrze dobijesz do osiemdziesiątki. Nie ma co się wiązać z tym światem nadziei, z tym życiem, bo i tak je stracisz. I nie stój po swojej śmierci w kolejce po to samo. Zmień opcję. Najlepiej już teraz. Śmierć, uśnięcie inaczej, będzie dla ciebie wyzwoleniem. Zmiana wiedzy zbawi cię. I ojciec Pio mówił, im więcej wiesz, tym jesteś większy. Więc więcej czujemy, im więcej wiemy, tym więcej czujemy i więcej kochamy. Wiedza nie jest przekleństwem, ale dobrodziejstwem. <laughs> Trzeba wiedzieć. No ale oczywiście to nie chodzi tylko o tą materialną wiedzę, bo nawet tej materialnej nie zdobędziesz nigdy w całości. Nie ma takiego naukowca, który by wszystko wiedział, albo człowieka, który by znał wszystkie języki. No ojciec Pio miał to, bo już był wyzwolony od wiedzy i niewiedzy. Dlatego mógł władać wszystkimi językami, bo z całego świata do niego przyjeżdżali do San Giovanni Rotondo, aby z nim porozmawiać w konfesjonale. To ojciec Pio miał taki dar, że mówił w swoim języku, a, a ten ktoś z zakratki <laughs> słyszał w swoim języku. Tak to działało. Trans, translator taki był między nimi, duchowy. I następna myśl. Więcej prostoty w życiu nie znaczy mniej techniki. Technika może być skomplikowana, ale dla naukowców to i tak bardzo proste sprawy. Najważniejsza jest prostota i ciepło serca. Wtedy wszystko możemy osiągnąć, samo niebo. Człowiek nieumocniony, gdy poznał prawdziwą historię o człowieku, mógłby tego nie wytrzymać. Dlaczego? Z tęsknoty za tym, jak na początku było pięknie i wspaniale.
Kultura jest pomocna dla głębszego zrozumienia życia oraz dodania mu większej szlachetności i radości. Jest pędzlem malującym dobro. Duchowość zaczyna się od kultury, mówił ojciec Pio. I to zapisałem właśnie. Najpierw kultura, no bo jaka to duchowość, jak ty jesteś niedobry i tam źle się wyrażasz i tam <laughs> nie wiadomo co. To najpierw kultura, trzeba być takim troszkę oładzonym, takim łagodnym. To jest kultura też. Jak będziesz krzyczał ciągle, czy krzyczała na męża, na dzieci, na cały świat, no to duchowość będzie tak szła za tobą, ale nie dotknie cię tak do końca. W pewnych sytuacjach lepiej jest nie wiedzieć zbyt wiele, ale za to podobać się Bogu. Staraj się też jako pozytywna siła i miłość przypodobać ludziom. Osiągniesz wtedy spokój i dasz go innym. I jeszcze jedna myśl. Każde marzenie jest prawdziwe i dobre, ale o ile nie zawiera przykrości dla innych. Trzeba w razie czego umieć się wycofać. W niebie też trzeba się tak samo zachowywać, by miłość królowała jak kwiaty i trawy na łące. W niebie są dusze i ciała doskonałe, więc chyba tylko cudem ktoś może kogoś tam obrazić. Tam panuje pełny luz i wyrozumienie, tym bardziej, że zazdrość tam nie istnieje. Chociaż kiedyś ojciec Pio mi powiedział, że <laughs> Bóg jest zazdrosny o mnie. Może chodziło mu o to, żebym się nie zmarnował. Bóg jest zazdrosny o nas, i bo nas kocha, ale w tym sensie zazdrosny, że żeby nie poddać się złu, bo dobro nie zazdrości, tylko przykro mu, jakby można też tak powiedzieć, że się pakujemy w różne zło i musimy powtarzać życia, klasy. No to jest ciężkie dla nas przede wszystkim. Dobra, to tyle. Teraz przeczytam <clears throat> dogmaty. Historia rzymskiego katolicyzmu. Drugi wiek. Rzymski filozof Celsus poświadcza fałszowanie pism chrześcijańskich, mówiąc o rewizjonistach.
Przerabiali Pisma Święte z ich pierwotnej postaci i usunęli wszystko, co pozwalało im na odparcie skierowanych przeciwko nim zarzutów. Uczeni wykazali, że wszystkie cztery uznane przez Kościół Ewangelie zostały przerobione i poprawione. To już mówiłem nieraz o tym. Zresztą Fula Horak też mówiła, że to już takie archaizmy, że po co. To już nie, to są inne czasy już troszeczkę. Trzeba by coś nowego, tak Fula Horak mówiła mi. Trzeci wiek. Aż do trzeciego wieku wyznawcy chrystianizmu nie słyszeli o wiecznym dziewictwie Maryi. Ewangelia Mateusza informuje, iż Józef nie zbliżał się do Maryi, aż porodziła syna. Zbliżanie się oznacza w Biblii małżeńskie współżycie. Fakt współżycia Józefa z Maryją po narodzinach Jezusa będzie oczywisty dla każdego, komu kościelne dogmaty nie zakazują logicznego wnioskowania. I ja o tym też rozmawiałem z Fulą Horak właśnie, jak jeździliśmy tam do niej. To oczywiście mówiła to samo, że Maryja normalnie współżyła jak wszyscy. Nie było tak, że <laughs> dziewicą była całe życie i urodziła dziecko. Myślę, że nawet nie jedno urodziła. <clears throat> Tam jest gdzieś tam opisane, że Jezus miał braci. <clears throat> Ale nie wchodźmy już w to, to już stare dzieje. Nie ma co. Najważniejsze jest nasze zbawienie tu i teraz. Co nas tam z rzeczy sprzed miliona lat będą obchodziły. To już jest przeszłość. Przeszłość minęła, przyszłości nie ma, a my żyjemy teraz i tu. I to jest najważniejsze. Teraz mamy przerabiać tą materię, przerabiać swoją duszę, żeby ją ustroić odpowiednio i nastroić po to, żeby po śmierci iść już do nieba, już nie wracać tu. I na koniec wiersz Maćka. W, w dwa tysiące osiemnastym napisał. Czy można pojąć ludzką wrażliwość? Jej można dotknąć. Jest jak woda, której szept łapie żuraw, wzbijający się nad taflą dotkniętą sercem. Jestem wiatrem, co dotyka. Jesteś wodą, jesteś wiatrem, jestem. Taki wiersz. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości.
I kochajcie się. <laughs> Miłość jest najważniejsza, bo mm, tylko ona zbawia. A w miłości są wszystkie atrakcje. Jest wiedza, jest piękno, jest kultura, jest sztuka. Wszystko, co trzeba w miłości jest. Kiedyś ojciec Pio powiedział mi, że bez miłości nic nie ma sensu. To jest takie tupanie w miejscu. Jak robią to politycy czy jacyś tam ludzie, naukowcy. Tupią w miejscu. Mają wykształcenie, mają wszystko, w krawatach chodzą, ale tupią w miejscu i są w powijakach. Nie wejdą do nieba jeszcze, bo muszą znaleźć to niebo najpierw i zapragnąć tego nieba. A jak ktoś pragnie nieba, to znaczy, że musi się stać, że staje się coraz lepszym aniołem. To trzymajcie się i pa pa.
Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat.